Czas, żebyśmy zaprosili na scenę przedstawicielkę miasta Poznań, która wykona dla nas piosenkę, a jest to Marta Borowska, a ta piosenka to refren ze starych nut. Marto, zapraszamy cię tutaj do nas na scenę. Brawa dla naszej wspaniale ubranej artystki, ten kapelusz. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim. Chciałam zaśpiewać utwór, który napisała Jadwiga Urbanowicz, a muzykę skomponował mój wujek Andrzej Borowski.
Jaki fajny wujek. Brawa dla wujka. <laughs> Marto Borowska, zapraszam do wykonania występu. Wielkie brawa raz jeszcze poproszę.
Przez cały dzień i całą noc ja muszę nucić wciąż tę melodię i nawet we śnie ciągle słyszę ją. Więc pytają mnie, pytają wciąż, pytają, co to jest, czy to modne, ja wiem, że nie, ale śpiewam to na cały głos. Coś przypomina, z czym się kojarzy uparty refren ten. Stare pianino, dancingu cień, w mgiełce marzeń jawi się jak okruch snu, więc cały dzień i całą noc ja muszę nucić wciąż tę melodię, którą znalazł ktoś pośród starych nut. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Coś przypomina, z czym się kojarzy uparty refren ten. Stare pianino, dancingu cień, w mgiełce marzeń jawi się jak okruch snu, więc cały dzień i całą noc ja muszę nucić wciąż tę melodię, którą znalazł ktoś pośród starych nut. I już! Dziękuję. Jeszcze chciałam podziękować moim trenerom wokalnym za przygotowanie mnie do tego festiwalu.
Brawa, brawa, szanowni państwo.